Będziecie mieli okazję posłuchać specjalnych przykładów, które dla Was przygotowałam właśnie opery Vivaldiego. Z tym, że nie tej opery, która będzie wykonywana dzisiaj wieczorem, ponieważ dzisiaj wieczorem będzie prawykonanie, czyli po raz pierwszy ona zabrzmi, te wszystkie znalezione, wynalezione arie i te dopisane kawałki, tylko z innej opery, akurat opery pod tytułem Orlando Furioso. Słuchajcie uważnie, bo za chwilę będzie zagadka, więc musicie się nauczyć je rozpoznawać. Pani śpiewa? Trochę mówi, trochę śpiewa. Chyba jest taka uroczysta atmosfera, prawda? Czy ma w tyłu plum plum czy skrzypce?